Siemanko mordeczki, z tej strony Warszawski Dresik. Chciałbym Was oczywiście zaprosić na mój kanał. Dziękuję za liczne oglądanie mnie na moim kanale. Subskrybujemy kanał, wrzucamy jak najwięcej łapeczek w górę, a dzisiaj robimy odcinek Sposób na kaca. Więc jak to się mówi, czym się strułeś, tym się lecz. Nie, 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 nie o tym będzie ten odcinek. Nie będziemy się tym leczyć. Mam parę takich swoich sposobów, o których Wam powiem i tym będziemy się leczyć. Mam nadzieję, że chociaż trochę Wam to pomoże. Pierwszą rzeczą, która jest bardzo ważna, ja na przykład, jak wiecie o tym, bardzo mało piję. Ale zanim pójdę gdzieś się napić, do znajomego, gdzieś na jakąś imprezę, bo to najczęściej piję wtedy, kiedy jest jakaś okoliczność, tak? Czyli, nie wiem, urodziny, imieniny. Nie, nie, u mnie nie ma co tydzień urodziny ani, ani moje, ani twoje. Tak nie jest. Piję tylko wtedy, kiedy jest taka okazja. A jak już zaczynam pić, to robię sobie jedną rzecz, która jest dla mnie bardzo ważna. Gotuję sobie rosołek. Rosół oczywiście z kurczaka, czyli dwa łódeczka jakieś rzucam, żeby było tłusto, wołowinka i zawsze do tego staram się dorzucić jeszcze jakieś mięsko i zawsze, najczęściej jest to szyjka indyka, bądź jakieś skrzydełko indyka, to już duże i wtedy to wszystko fajnie ugotuję. Zrobimy zaraz taki szybki rosołek. Oczywiście też na szybko, jeżeli będziecie chcieli, możecie sobie zrobić taką szybką zupkę chińską, nie? <laughs> Też tak można. Ale zrobimy taki szybki rosołek, nie wiem, może nie każdy z Was potrafi to gotować. I jeszcze do tego w trakcie tego gotowania będziemy pokazywać jeszcze inne sposoby na kaca. Więc ja się teraz sobie wszystko tutaj przygotuję i zaraz się spotkamy ponownie. No i jestem z powrotem. Oczywiście trzeba kupić sobie włoszczyznę. Włoszczyznę trzeba obrać. Każdy to sobie tam daje ile chce. Hmm. Oczywiście wiadomo co to jest. To jest por. Więc tego pora tyle wystarczy oczywiście. Yy, to jest... Chyba też wiadomo co to jest. Chyba każdy też wie, jeżeli nie, to jest seler. Tego selera dużo nie trzeba dawać. Rosół jest fajny, bo jest prosty. I fajną rzeczą jest to, wiecie, że jak się idziecie nawet nawalić, tak jak powiedziałem, ja bardzo mało piję, ale jak idę się nawalić, na, na przykład ja, to sobie biorę, wypijam pierw taki rosołek i później ten alkohol, żeby mnie tak zwalić z nóg, będzie miał trochę ciężko. No i powiedzmy, ja tam też jego dużo nie daję do smaku, tylko powiedzmy bach. W garku jest połowa wody, powiedzmy połowa garka, tak? Tutaj mamy ten łódka z kurczaka, bo ja lubię tłuściutko. Tutaj mamy wołowinkę, no i tutaj mamy warzywka, tak? To już jest nam na razie niepotrzebne. No i wiecie, jak wypijecie sobie taki rosołek, czy z makaronikiem, czy nawet bez makaronu, no to ten alkohol nie będzie mógł się przedostać, bo tłusto jest tam, wiecie o co chodzi. Więc bardzo ważnym sposobem jest to, żeby jeść w trakcie picia. Najlepiej ciepłe rzeczy.
Ja wtedy, kiedy piję, staram się jak najwięcej jeść. Oczywiście nie jakieś fast foody. Najlepiej to jak na weselu, wiecie o co chodzi. Każdy się nawali i sobie coś ciepłego zje. Czy jeden, czy drugi posiłeczek, nie? I to jest spoko. Tutaj mamy teraz... Czekajcie, to, tak, to jest teraz ta, jak ona ma? Jezu. Ja to lubię i to jest, jak to się nazywa?
Pietruszka.
No właśnie, pietruszka. <laughs> Przepraszam, ale zapomniałem. Kręcimy to dość późno i jesteśmy trochę zawaleni nagrywaniami, ale robimy to specjalnie dla was. I taką pietruszkę sobie tutaj. Marcheweczkę też sobie możemy wrzucić, jak najbardziej. To jest bardzo fajne, wiecie, bo to jest bardzo szybkie i naprawdę szybko się ogarnia, szybciutko się to robi. Czy na kac, na kaca to jest w ogóle dla mnie rosół jest ide-, idealny, po prostu jest super, bo to jest wszystko tłuste. No i najlepiej jeszcze jajecznicę sobie jakoś ciepło zjeść, nie? Jak wiecie o tym, alkohol bardzo dużo wypłukuje potasu, różnych witamin, a najbardziej odwadnia was, nie? To więc jak najwięcej wody. Jak najwięcej wody i jak najbardziej tłustego jedzonka. Ja jeszcze czasami potrafię sobie, jak już naprawdę mam mega wielkiego kaca, to je-, zjadam sobie kostkę czekolady. Znaczy taką dużą, nie? Taką tabliczkę. O, i tych warzyw już tutaj wystarczy. Jak już widzicie. Tutaj mamy liść laurowy. Tych liści laurowych też tak ja zawsze rzucam ze trzy cztery sztuki. No bo jakby nie było, to jest smak. To jest fajne. Cebulkę powinniśmy opalić, ale jej nie opalimy, ponieważ nie mam zapalniczki. Nie przygotowałem się. Do tego wrzucamy sobie udo-, udeczko. Jedno powiedzmy. Jeszcze ziele angielskie też do smaku, nie wiem. Dam na oko z pięć sztuk dam. E, oczywiście sól to tak, sól to musi być solidna, prawda? Czyli sporo tej soli. Też na oko mniej więcej wiem, ile tego dawać, więc na spokojnie. No i pieprz oczywiście też do smaku musi być wszystko przygotowane. Później możecie sobie jeszcze raz to tam, e, dosypać wszystkiego, prawda? No i co jest naj-, jeszcze bardzo ważne, żeby nie było jednolite mięsko, wołowinka. Aby było tłustke, tłuste, tłuściutkie. Plastry, wołowinki, żeby to wszystko tak wyglądało. Tak wygląda zupka. Ja jeszcze, ja jeszcze do tego dorzucę kawałek mięska. I tak wygląda mój rosołek. I tak wygląda mój rosołek, który, który teraz będę wstawiał sobie i on będzie się gotował. Do tego często też dodają ludzie cebulę, prawda? Opaloną cebulkę wrzucają sobie na ogień, tu wrzucamy teraz. No i teraz Odpalamy naszą maszynkę na maksa i lecimy. No i teraz zapraszam z powrotem do stolika, bo będę Wam opowiadał jeszcze, jakie sposoby znam, które na mnie działają. Więc zapraszam. No i teraz pokażę Wam, mordeczki, jeżeli się nie mylę, cztery rzeczy, cztery, pięć. Czyli raz, sok pomidorowy, ogóreczki, które chyba każdy zna, czyli sok. Oczywiście kapusta kiszona, o tym zaraz wspomnę. No i oczywiście sok z cytryną, czy przepraszam, sok z cytryny do wody. No to co? Potas jak najbardziej, bardzo często piję yy, sok pomidorowy, nawet możecie sobie raz dziennie, dwa razy dziennie albo i trzy razy dziennie, ile chcecie. Ja sobie przed snem staram pić sobie potas, bo to jest potas, to jest bardzo zdrowe. Ja jeszcze kupuję sobie taki pikantny, więc bardzo ciekawy w smaku. Następnie, nie wiem, czy to wypiję, bo dzisiaj nie mam kaca, ale jakbym miał kaca, możecie mi nie wierzyć, ale kiedyś naprawdę się tak konkretnie nawaliłem. Pojechałem do Lublina, a tam, jak to Lublin, bardzo sporo osób lubi sobie walnąć w szyję. Więc co? Pojechałem poznawać się z rodziną, więc co trzeba? Trzeba było się nawalić. I nie mogłem dojść do siebie następnego dnia. I uwierzcie mi, sta- byłem w sklepie i no kurczę, wszystkiego próbowałem w ciągu dnia. Nie mogłem nic, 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 nic. I zobaczyłem wiadro ogórków. Akurat tamte były ogórki małosolne, prawda? I to coś. O, właśnie to. Co wszystko leci. To w tej chwili, bądź na kaca, jest napojem bogów. A dlaczego? Bo przynajmniej dla mnie, nie wiem jak dla was, to mi zawsze ratuje życie. Tak, ten sok mi ratuje właśnie życie. To jest po prostu dla mnie rzecz, która mi ratuje życie, gdy jestem pijany, znaczy, przepraszam, nie pijany, ale mam kaca. Ale teraz, gdy jestem pijany, słuchajcie, jest coś takiego jak doktor Han- Hangover. Hangover. Ja go kiedyś dostałem przez internet. To nie jest żadna reklama tego, ale mogę wam podpowiedzieć właśnie, bo to zareklamuję w tym momencie, ale nie mam za to płacone, nie chodzi o to. Chodzi o to, że nikt mi w to nie wierzył. Została mi ostatnia butelka, miałem dziewięć sztuk tego. Jakiś czas temu to mi wysłał jakiś gość z, z Instagrama, nie? Żebym sobie spróbował. Nie wierzyłem mu w to. Ale powiem wam tak, tak żebym się nawalił, że myślałem, że nie wstanę, a miałem zdjęcia. Plan zdjęciowy przygotowany, wszystko parę złotych wydane, wiecie o co chodzi, wszystko przygotowane. No i co? Nie wiedziałem, jak się podnieść tak naprawdę, jak tutaj w ogóle iść spać, żeby się rano obudzić. No i przypomniało właśnie mi się o tym doktorze. I jak to przeczytałem, trzeba go wypić centralnie przed snem. Idziemy spać, otwieramy, walimy butlę naraz. Najlepiej naraz, bo to ma specyficzny smak. Trochę smakuje jak Red Bull, ale naprawdę jest do wybić, do wypicia. I ma bardzo dużo witamin, naprawdę bardzo, bardzo.
Potasu, nie potasu, witaminy B sześć, cynk, ry-, ryboflawiny, witamina B dwanaście, kwasy foliowe i bardzo dużo rzeczy, nie? I to wypijacie sobie przed snem. Centralnie przed snem walicie się do wyra, śpicie i przysięgam wam, jeżeli wam to nie pomoże, to wy jesteście chyba z innej planety, bo ja, jakim bym nie miał stanu, zawsze mi to pomagało. No i oczywiście ogórków nie będę pił, bo dzisiaj nie mam kaca. No i co? Jeszcze jedna rzecz, która jest bardzo ważna, to jest kapusta kiszona. Kapusta kiszona musi być kwaśna, oczywiście. Ten sos też jest dobry, prawda? Kapustę chyba każdy lubi. Zapach wspaniały. Kapusta kwaśna, na kaca, pycha. Ja ogólnie lubię kapustę kiszoną i ogórki. Więc kapusta kiszona, ogóreczki. Oczywiście sos z ogórków. Bardzo, bardzo dobra, kwaśna. Aby mi tutaj nie ciekło, nic nie. No i oczywiście co? Jeszcze jedną ważną rzeczą jest sok z cytryny. Bierzecie sobie szklankę, ze dwie cytryny nawet możecie wywalić. Zgniatacie wszystko tam, żeby ten sok puścił z wodą, bach, wypijamy. Ze dwa razy tak z sokiem cytryny, wody jak najwięcej, wiecie o co chodzi, bo i tak musicie nadrabiać to, co się wypukało przez alkohol. I co? I tak naprawdę uważam, że będziecie zdrowi, więc pamiętajcie, pić trzeba umieć. Naprawdę. Mam nadzieję, że po tym Sylwestrze doszliście do siebie albo dojdziecie przez chociaż moje rady. I powiedzcie mi w, w opisie, czy chcielibyście jakieś takie filmiki, może nie z radami, ale z jakimś, z jakimiś, a może i nawet z radami, z jakimś gotowaniem, żebym był sam. Może będę co jakiś czas zapraszał jakąś kobitkę inną. No wiecie jak to jest. U mnie na kanale nie będzie monotonii, nie będzie nudy. Chcę, żeby było cały czas coś ciekawego. Teraz jest Karina, później może zaproszę kogoś innego, później jeszcze kogoś innego, jeszcze kogoś innego. Kapustkę jeszcze znalazłem. Później kogoś innego. Żeby tu był cały czas ruch, żeby było coś ciekawego. Wie-, wiecie o, o co chodzi. Chcę zadbać o ten kanał, tak jak wy dba-, wy dbacie o mnie i cały czas gdzieś tam widzę Armia Dresika, o, lubimy cię, uwielbiamy. Więc dlatego ja będę dbał o was i obiecuję wam, że na pewno się nie znudzimy. Ale teraz jeszcze wam chcę coś zapowiedzieć. A co takiego? Wyjeżdżam. Będę odpoczywał. Jadę do Tunezji. Mam nadzieję, że przywiozę wam kawał dobrego materiału. Oczywiście biorę sprzęcik, biorę mikrofonik, biorę wszystko, więc nagram. Mam nadzieję, że wam nagram jakiś, no wreszcie mój odpoczynek, wreszcie moje wakacje, bo nie miałem czasu w wakacje odpocząć. Więc teraz będę sobie odpoczywał, uwalę się i mam nadzieję, że wreszcie troszkę odpocznę, a wy ze mną, tak? Później pokażę wam to wszystko na swoim kanale, a teraz chwilkę musimy troszkę poczekać jeszcze, ponieważ rosół się sobie dojdzie. No i oczywiście pokażę wam, jaki on ma, jaką ma konsystencję, yy, jaki ma kolor, bo to też jest ważne, jaki jest, czy on jest żółty, czy on jest blady. On powinien być żółtawy, tak.
Na pewno wyjdzie dobry, na pewno będą oczka duże i na pewno ten rosół będzie bardzo pyszny. Makaron to już jak wolicie, czy, czy chcecie taki prosty do makaronu, czyli zwykły taki, czy chcecie świderki, czy taki, czy taki, to jest tak naprawdę obojętnie. To już tak jak wy chcecie. No to mordeczki, już mam rosołek. Pierw sobie wyciągamy łódko. Gorące jest, tylko od razu mówię, bo zdejmowałem. Zobaczcie. To wiadomo, co to jest por. <laughs> Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Bardzo pięknie wygląda. A teraz zależy nam na kolorze, tak? I zobaczmy, jaki kolor nam... Jakiego koloru zrobił się rosołek. Jest i marcheweczka. Zjadłem to sam osobiście, ale powiem wam, widzicie, jak to jest gorące, więc nie będę. Ale w kolejnych odcinkach, jeżeli będę coś gotował, jeżeli będziecie oczywiście chcieli, myślę, że jak najbardziej załatwię taką osobę, która będzie robiła ze mną <laughs> potrawy bądź jakieś takie rzeczy. No i będzie próbować, tak? Ogólnie to wszystko wygląda coś takiego. No i to wszystko wygląda coś tak. I taką porcję po prostu ja zjadam. Można oczywiście do tego dodać makaron, niektórzy dodają ryż. Ja preferuję przed yy, spożyciem alkoholu coś takiego. Bez makaronu, bo marko, makaron jest niepotrzebny, to są już niepotrzebne jakieś tam węgle. Co prawda węglowodany też się przydają. Teraz słuchajcie, yy, taka moja szybka prośba. Yy, o kurczę, mój kot się zawinął i nie wiem, czy on nie zaraz... Nie, zda sobie radę. Przepraszam za to wszystko. Czasem jak coś wam przemk-, prze-, przemknie, przeleci sobie gdzieś tutaj, to, to jest mój kot, to jest Tadzia, nie? Tadzia właśnie się teraz zawinęła, zaplątała w jakieś sznurki, ale da sobie radę, mam nadzieję. Jak nie, to będzie miauczyć zaraz. Eee, proszę was o tak naprawdę jedną rzecz, taką bardzo, bardzo dla mnie teraz ważną. Robię ostatnio reportaże o ludziach bezdomnych. Staram się po prostu im pomóc, tak? Chociaż trochę. Dużo chcę z siebie dać i po prostu próbować im pomóc, żeby jak najwięcej o-, do, jak najwięcej osób dotarło moje filmiki, o których robię. Filmiki, które robię o nich. No i prosiłbym, żebyście, jeżeli możecie, podbijajcie tam mi te filmiki, obejrzcie, bo naprawdę to jest coś ciekawego, to mnie bardzo ciekawi, to jest fajny, znaczy fajny, specyficzny temat, tak, gdzie trzeba to jak najbardziej udostępnić, jak najwięcej, żeby tego było. No i żeby dzieciaki to zobaczyły. A tak naprawdę, no to co, wbijajcie do mnie na Instagram, oczywiście do mnie na kanał, zostawiajcie subskrypcje, zostawiajcie łapki do góry i co, niech się armia Dresika rozrasta. W nowym roku oczywiście życzę wam dużo szczęścia, a najbardziej pieniążków, a jeszcze najbardziej życzę wam zdrowia.
Żebyście byli zawsze zdrowi, żebyście, jeżeli nie macie jakiejś połóweczki, to żebyście znaleźli sobie tą połóweczkę, żyli sobie z nią i tak powolutku, powolutku dążyli, aby było jak najlepiej, tak? A ja teraz powolutku zmykam, bo jestem troszkę zmęczo-, zmęco-, zmęczony, widzicie, widzicie sami, nie mogę się wysłowić nawet do końca. Yy, pewnie sobie szybko zjem, padam do wyra i będę leciał niedługo, może nie, nie, nie dzisiaj, ale już niedługo do tej Tunezji, więc pamiętajcie, stamtąd też będzie sporo materiału. A teraz, no co, trzymajcie się, zdróweczka. Do zobaczenia, nie u-, nie upijajcie się tak bardzo. Hej, pozdrawiam, Warszawski Dresik.